Citroen C cztery Picasso już na pierwszy rzut oka wyróżnia się charakterystycznym, a przy okazji dynamicznym stylem. Jego płynne linie tworzą zwartą i smukłą bryłę nadwozia. Wkomponowano w nią elementy niespotykane w innych samochodach dostępnych na naszym rynku. Na przykład sześciokątną panoramiczną szybę, dzięki której C cztery Picasso oferuje wyjątkowo rozległe pole widzenia. Morze szkła sprawia, że w kabinie ma się wrażenie niespotykanej przestronności. I rzeczywiście, miejsca tu nie brak. Styliści Citroena odrobili lekcję z przestronności. Dzięki temu dysponujemy tu nowatorskim zagospodarowaniem stanowiska kierowcy, wyjątkową szerokością na wysokości łokci z przodu i pokaźną przestrzenią na nogi. Bagażnik w Citroenie C cztery Picasso można bez problemu załadować po sam dach, a to wszystko dzięki bardzo praktycznej, otwieranej tylnej szybie. Pojemność to pięćset litrów w konfiguracji normalnej i tysiąc trzysta siedemdziesiąt cztery litry po złożeniu wszystkich foteli. Nasz samochód wyposażony jest także w Modubox, który okazuje się niezwykle praktyczny w codziennym użytkowaniu. Pod maską Citroena C cztery Picasso znalazł się dwulitrowy silnik T D I o mocy stu pięćdziesięciu koni mechanicznych, który idealnie pasuje do ważącego ponad tysiąc sześćset kilogramów auta. Średnie spalanie według producenta to pięć i siedem litra na sto kilometrów. W mieście musimy być przygotowani na nieco większe spalanie, do ośmiu litrów.